O, tu jest pan, który bardzo ładnie nam otwiera drzwi. Dziękujemy. Jest takie lobby, bardzo przyjemne. Czujesz się bardzo intymnie w takim lobby. Nie stoisz przy wielkim barze. Takie przejście, jedno, drugie, tam dalej jest restauracja. Restauracja tutaj, proszę bardzo. Gwiazdy będące w tym hotelu. Tutaj natomiast przechodzi się do jednej z restauracji. Tak, przejdźmy, wróćmy do tego głównego przejścia. Tutaj mamy okres tuż przedświąteczny, także wszystko jest pięknie przystrojone.
No, I have to bring Kino up to a room, okay?
Tu jest choinka. Tutaj też zjada się śniadanko do godziny 11, także nawet dla śpiochów, którzy lubią pospać, jest to całkiem przyjemny czas. Tak, tutaj są potrawy, tutaj są akurat desery. Tam podają różne jedzenie. Jest europejskie, jest jedzenie tajskie. Tutaj w większości jedzenie tajskie. Tutaj można sobie zjeść śniadanko. Uwaga na gołębie, które w momencie odejścia od stołu mogą zaatakować jedzenie. Tutaj po drugiej stronie podobnie. Miejsca, gdzie można również zjeść śniadanko. I tutaj się wchodzi już na teren hotelu, taki zadbany, ładny. Są dwa przejścia. Jest niezwykle ładne. I tutaj przechodzimy sobie, tutaj to samo, już na teren basenowy. Tutaj wszystko jest bardzo ładnie zadbane. I tutaj zaczynamy już miejsce, gdzie przygotowane na totalny relaks.
Wszystkie te klatki, że tak powiem, one są oczywiście w cenie, absolutnie nie trzeba ich ani rezerwować, ani za nie płacić dodatkowo. Tu jest głęboki basen, 1,40 m. Tutaj można sobie leżeć. Tak. Tu jest bar. Bar hotelowy. Wszędzie oczywiście palmy. Można spać po obu stronach. Te pokoje są troszeczkę droższe. W tym i w tym budynku, jako że są bliżej. Zakładałam na początku, że to jest z widokiem na morze, ale nie. Jest to miejsce basenowe. Tu jest jedna z restauracji. O, i tu są takie fajne miejsca, gdzie możesz sobie poleżeć z lemoniadą, piwkiem, drinkiem, co kto lubi. W fajnym, chłodnym baseniku. I tak się przechodzi nad morze. Tutaj leżaczki. Piasek czyściutki, codziennie sprzątany. I tutaj mamy piękne morze. Za kilka godzin linia brzegowa będzie w totalnie innym miejscu, nawet 30 metrów dalej. Jak nie więcej. Dobrze, i tutaj stąd przechodzimy do pokoju. Pokażę standard pokoju, bo są bardzo, bardzo fajne są te pokoje. Zadbane, czyściutkie. Nie są to pokoje jak w większości hoteli z lat 80. Sprzątane po łebkach. I nigdy nie było problemu jeszcze z leżakami. W zasadzie to jutro już stąd wyjeżdżamy i absolutnie wstajemy o 10, tak jak było widać w pierwszej linii brzegowej. Mamy miejscóweczki. Zawsze coś się znajdzie, zawsze obsługa niezwykle miła zadba o to, żeby było gdzie leżeć. Tutaj ręczniczki, nie ma rezerwowania miejsc, dodam. Absolutnie, kiedy obsługa zobaczy, że nie macie na miejscu przez, nie wiem, 15 minut, ręczniki są zabierane, ręczniki pięknie pachną. Tak. Przejdziemy sobie teraz do pokoju.
I tutaj można sobie wejść po schodach, ale można również wjechać windą. Cyk. Jedziemy windą na pięterko. Drugie. Tu już jest inny hotel. Natomiast nasz pokój jest tutaj. Dobrze, i teraz wchodzimy do pokoiku. Karta zawsze jest włożona, nie trzeba kombinować, żeby zostawiać karty. O, tutaj jest salon, że tak powiem, sypialniany. No i tutaj jest taka część łazienkowa. Tu mamy wannę, wszystko jest czyściutkie, nie ma żadnego obrzydzenia, żeby tam wejść. Toaleta czyściutka. Co tu jeszcze jest? I tu jest prysznic dodatkowo, także można sobie korzystać z prysznica, można sobie korzystać z takiej oto wanny. I tutaj przechodzimy do części sypialnianej. Jest lusterko. Jest łóżeczko, bardzo, bardzo wygodne. I tutaj mamy wyjście na taras. Dobrze, taras też jest super. Takie wielkie łoże. O, i widoczek, tak jak mówiłam, nie ma widoczku na... No, jak się dobrze wychylić, to zobaczysz i morze. Właściwie zatokę tajwańską chyba. O, a tutaj miejsce na dance ma sens. I tutaj przechodzimy na taki ten główny dziedziniec, to co było wcześniej, w ciągu dnia. I to wszystko tak przepięknie oświetlone. To wszystko jest na święta Bożego Narodzenia, które już są za chwilkę. I tak można sobie tutaj ładnie przejść. Idzie się takim korytarzem światła cały czas. Proszę, a tutaj nawet renifery. Bez Mikołaja, co prawda.
Ale są. Proszę bardzo. I tak tutaj się idzie. I się podziwia. Jako że już jest późna, późna godzina, to tutaj już prawie nikogo nie ma. Ale nawet w ciągu dnia nie ma problemu z zajęciem nawet takich fajnych miejscówek tutaj przy basenie. Wystarczająco wszystkiego, jak mówię, w okresie przedświątecznym. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się będzie działo za tydzień już. I tam się przechodzi na plażę. Tak. I tutaj nasza plaża. I tam już nic, tylko Zatoka Tajwańska i Moon. Także tak wygląda to z tej strony. Fajny hotel, naprawdę polecenia godzien.